Dzień dobry, cześć i czołem moi kochani, witajcie wszyscy przeserdecznie w chyba ostatnim już scenariuszu, który nam pozostał w ogóle do Heroesów 5. Oczywiście smacznej kawusi wam życzę, to jest moja dzisiaj druga i ostatnia kawa. Zazwyczaj jak nagrywam, to piję jeszcze więcej, ale tym razem no mam wyjazd, słuchajcie, w nocy, ale o tym sobie może zaraz pogadamy. Własna gra, słuchajcie, przechodzimy sobie do no chyba ostatniego scenariusza, z tego co rozumiem. Scenariusz o nazwie Refuge, chyba tak to można sobie tutaj powiedzieć. No i co, stwórzmy mapkę od razu. O, gramy Nekropolią, zajebiście. Spróbujemy sobie z surowcami na początek, bo czemu by nie, no i rozpocznijmy grę. No i standardowo możecie sobie tutaj przeczytać, ja wam tego nie będę czytał, ani nie będę tego tłumaczył, bo nie chcę was zawstydzić moją umiejętnością języka angielskiego, którą posiadam. No ale generalnie widzę, że będziemy się chyba znowu mieli trochę, będziemy mieli trochę zabawy.
You are sure of the manuscript?
Certainly. Enough lives were spent in translation that there is no question. There is a portal near here, guarded by dragons, leading to a place untouched for over 300 years.
Dragons, eh? That's our first step.
That, Kudur, is the only step.
Okej, dzień dobry, tydzień wiewiórki się nam zaczyna. Słuchajcie, tym razem zrobię to od razu i zobaczymy sobie, jakie mamy tutaj cele. Okej, Nadir musi przeżyć. Musimy wygrać tutaj ten smoczy coś tam, kurwa, zawody jakieś. No i Visit Oracle mamy, spoko. Słuchajcie, ważniejsze dla mnie jest to, co napisał Tardaj pod jednym z poprzednich odcinków. Tak, to jest ostatni scenariusz z podstawki. Okej, z podstawki, czyli jeszcze mamy chyba kuźnię przeznaczenia w takim razie. Słuchajcie, czytam uwagę, tutaj kolega się jak najlepiej, jak zwykle on tutaj bardzo, bardzo rozwinął. Ten scenariusz jest dość trudny, a jego trudność polega na tym, że tutaj najważniejszy jest early game, czyli sam początek. Będziesz od razu z każdej strony otoczony przez przeciwników. Oni będą wszędzie i będą mogli bardzo łatwo dostać się do ciebie, przez co będziesz często atakował i często będziesz atakowany. Koniecznie przez to polecam grać na dwóch, trzech bohaterów, kiedy już zaczniesz podbijać miasta. Ważne jest to, żebyś na początku gry jak najszybciej zraszował jak najwięcej zamków. Jeśli będziesz pasywnie czekać na swoim biomie, to będziesz prawdopodobnie się mocno denerwował. Staraj się pamiętać, każdy gracz przychodzi skąd przychodzi każdy gracz, żebyś wiedział, na jakich frontach dzieją się walki. Nie przejmuj się na początku główną fabułą, staraj się przetrwać i wyeliminować innych. Scenariusz nie skończy się, jak wszystkich pokonasz. W związku z tym, na północny zachód od twojego zamku będzie kolejny zamek nekropolii. Warto go zająć, ale przygotuj się na to, że są tam jednostki do pokonania. Na północ od twojego zamku będzie teren akademii i jego też warto zająć. Teraz ważne, to z wykrzyknikiem jest chyba bardzo ważne. Obok zamku akademii będzie więzienie. Jeśli tylko uda ci się je odbić, nawet ze stratami, to uwierz mi, będzie warto kapslukiem. Ten bohater, co tam siedzi, jest naprawdę świetny na początek gry. No dobra, no to mamy Dwa kluczowe obszary. Po pierwsze północny zachód, ok, i po prostu północ. No dobra, to postaramy się tam uderzyć czym prędzej, słuchajcie, czym prędzej. No także zapowiada się ciekawy scenariusz. Ojej, my mamy totalnie nic nie zbudowane tutaj, niedobrze, very niedobrze, very niedobrze. No Raven, no dzień dobry, witamy w klubie. Witam w klubie pana Raven, panią Raven, przepraszam. A ty, Raven, nie masz tego? Nie, ty nie masz, to Wladimir ma chyba namiot zaraz. Nie, już nie pamiętam. Dobra, nic nie masz. Ej, ty masz magię zniszczenia, fajnie. Magię mroku, spoko. Mamy magię przywołania w ogóle na start. I co mamy specjalizację? Aha. Okej, średniawka. Już wolał tego spijacza dusz chyba, nie? No to już by było lepsze, tak szczerze. Dobra, czy będziemy chcieli iść sobie w skill wheel? Patrząc na to, ile tutaj będzie walki, to faktycznie może nam się udać powbijać, nie? Tyle poziomów. No to jest bardzo fajne, nie? Skowy zmniejsza morale o 6, no to to jest zajebiste. Co do tego potrzebujemy? Oświecenie, okej. Magię mroku i magię przywołania, czyli generalnie dobre, dobre rzeczy. No i zostają, ej, no to masz bardzo prostą ścieżkę. No to spróbujemy pójść pod skill wheela. I tyle, i tyle, i tyle. No dobra. Najważniejsze jest teraz to, żeby udać się tutaj, na północ, tak? No dobra, no to zaczniemy tutaj scouting jakiś. Może zamiast scoutingu po prostu śmigniemy się tutaj po złotko, bo też się może nam przydać. Dobra, no przyznam wam szczerze, troszeczkę się cykam tego scenariusza, bo nie wiem, jak on nam wyjdzie, nie? Nie wiem, jaka będzie faktycznie tutaj ciężkość tej misji średniej. Kurczę, tak, dobra, gnajmy tam. Może faktycznie uda się jakoś szybko to wszystko połapać. Okej, z wami mogę się pobić akurat, ale mogę też iść tutaj na północ dalej, więc idźmy dalej na północ. Faktycznie już się pojawiają te tereny akademijne, że tak powiem, więc będzie ciekawie. No, słuchajcie, ja popijam sobie kawusia. Za niedługo będzie ostatni mecz naszej reprezentacji na tym Euro, na tym turnieju. Więc zakupiłem sobie już dwa piwka, jedno taki radlerek, drugie bezalkoholowe, bo tak jak mówiłem na przedwczorajszym materiale, że będę jechał w nocy prawdopodobnie nad morze, no i tak też się stanie. Horda wyzwanie. No dobra, spoko. To może się z nimi nie bijmy na razie. Ej, faktycznie, i on jest pusty. Ja pierdykam, nieźle, a ja nie wyciszyłem telefonu. Very nice. Very, chciałem powiedzieć very niedobrze, a wyszło mi very nice. Dobra, nieważne. Tak, więc nie można przesadzać z alkoholem, wyjątkowo. <laughs> Nie no, nie popieram nadużywania jakichkolwiek, słuchajcie, środków, no, czegokolwiek. Nie nadużywajcie niczego, tak szczerze, nie? Bo to nie wyjdzie wam na zdrowie. Więc to mogę polecić. No a ja dzisiaj, tak jak mówię, malutki radlerek i tak mecz się skończy o godzinie jakiejś tam 20. To oznacza, że będę mieć jeszcze jakieś 8 godzin do wyjazdu mojego, więc sądzę, że te 2% tutaj mi nic już <laughs> nie zmieni i tak zdążę jeszcze się przespać, zjeść coś, także na luzaczku. Po takiej ilości nie będzie śladu już w moim organizmie po takim czasie. Dalej pusty zamek, no to dzień dobry.
Fajnie, fajnie, cieszę się. Daj mi tutaj od razu jakiegoś tego, karczmę, okej, karczmarza. Dzień dobry, Wladimir. A zróbmy sobie tutaj ciebie. A nie, bo wy mi dajecie więcej punktów mroku. No, każdy jeden taki śmieciuk to jest, wiecie, dodatkowy punkt mroku dla nas, nie? Więc warto to zgarniać. No i tutaj pan Zielonka zaraz powinien gdzieś podbijać, nie? Pytanie gdzie? W sumie mogłem brać złoto. A, i tutaj, okej, wyzwanie, okej, dobra, rozumiem, o co chodzi, ale może spróbujemy porobić. Chociaż na wyzwaniu będzie ciężko, ale nie mamy też dużo armii jeszcze, więc nie mamy za bardzo czego tracić, nie? Spróbujemy. Może nam się tu jakoś uda zrobić. Magild, Fort, krypta. No zróbmy kryptę na dzień dobry. No fajnie, że mamy już ten drugi zamek, nie? Szybko poszło. I w takim razie możemy się udać tutaj na zachód teraz totalnie i spróbować odbić jeszcze ten trzeci zamek, nie? To wtedy będziemy mieli całkiem, całkiem komfortową, wydaje mi się, sytuację. Tak, więc słuchajcie, więc w nocy sobie wyjeżdżam. Wy to oglądacie wczoraj, znaczy wy to oglądacie jutro, ja to nagrywam wczoraj, ja to nagrywam jeszcze, co my dzisiaj mamy? Wtorek, tak? Nie widzę, teraz tak, wtorek mamy, to wy to oglądacie w środę, no czyli już dzisiaj powinienem grzać dupę nad polskim morzem, <laughs> więc fajnie. No i mam nadzieję, że wy też sobie, słuchajcie, odpoczniecie w te lato, bo mi się nie zapowiada jakoś w mega fest, żebym miał odpocząć, ale może, coś tam zawsze, wiecie, się uda, nie? No zrób sobie te gremplinki, spoko. Chodź, Wladimir. Wladimir. Dawaj tu. Dawaj se tam po level wbijesz. Dobra, no spoko, coś tutaj nam się teraz klaruje. Zapiszmy rozgrywkę. O, właśnie, trzeba pousuwać stare, stare zapisy, halo, bo wy gagatki jeszcze tutaj nie komentowaliście mi nic. Gagatki moje. Więc do widzenia, do widzenia. Zachęcam do zostawienia komentarza. Na razie zapisałem sobie na Birdman YouTube, ponieważ kolega Birdman jest, jak wiadomo, wszyscy dobrze wiemy, naszym sponsorem oficjalnym. Sponsorem oficjalnym kanału Biszop jest. Tak jak Biedronka reprezentacji Polski, tak Zajebiście. Tak Birdman jest oficjalnym sponsorem Bishopa, więc musi się tu znaleźć, no słuchajcie, no musi się tu znaleźć. Ale jeśli wy również chcecie być tutaj na zapisach, no to słuchajcie, świat stoi przed wami otworem. Zapraszam was wszystkich bardzo serdecznie do komentowania materiałów tutaj u nas. No i wtedy, słuchajcie, znajdziecie się również na zapisach tutaj na kanale. Spróbujemy porobić to więzienie, chociaż to pewnie będzie ciężkie, ale na tym etapie rozgrywki jakby się udało zrobić, no byłoby cudownie, tak sądzę. Swoją drogą mam ponownie odpalony wiatraczek tutaj obok, więc nie przejmujcie się jakimiś szumami. Jeśli one bardzo przeszkadzają, to dajcie znać, choć widzę, że już od paru odcinków gdzieś tutaj chodzi ten wiatrak i jeszcze nie ma, że tak powiem, krzyków w komentarzach, więc chyba jest git. Dobra, no spróbujmy, to będzie na pewno ciężkie. Uciekamy. Ojej, my totalnie mu nic nie zrobiliśmy. No tak, my nawet tutaj levela nie wbiliśmy, nie? Ale słuchajcie, postaramy się to mądrze rozegrać jedyneckami naszymi, jedyneckami. Czy ja mam jakieś czary? No mam na pewno wskrzeszenie, powinienem mieć przynajmniej wskrzeszenie. Że coś tutaj wykombinujemy, tak mi się wydaje. Postawmy ciebie tutaj.
Ciebie tutaj, ciebie tutaj. Jedną jedyneckę, a nawet, dobra, tak, w ten sposób robimy. Jedną jedyneckę tutaj u góry, żeby ściągała uwagę chociaż jednego gnoja, nie? Wejcik, wejcik, wejcik. Oni mają dużo obrony, oni są twardzi, a my im gówno robimy, słuchajcie. Okej, nieźle. Bardzo nieźle, dobra, mamy wskrzeszenie umarłych jedno tylko, no ale spoko. Zwejtuj. Okej, i tak tam idziecie. Dobra, spoko. Wejcik, w takim razie, wejcik. Podejdź tu. Podejdź tu. Odejdź tu. Wejcik. Wejcik. Chodź tu. Ładuj. Ładuj. Dobra. Wejcik. Okej, nie chcecie się skusić, żeby tam podejść. To bardzo źle, słuchajcie, dobra. Chodź tu. Chodź tu. Wejcik. Dobra, fajnie. Wejcik. Zbijaj kontratak. Dobra, wbijaj. Super. Jeden mniej. Wejcik. Wbijaj. Nie, my mu totalnie, my im nic nie robimy, słuchajcie. Nie, nie, tutaj będą takie straty, że ja nie jestem w stanie tego porobić, nie? No. Stań tu. Ile walniesz? Ojej, 14 aż i jeszcze spadek inicjatywy. Trzech ożywieńców. Okej, w sumie nie ma aż takiej tragedii. Dobra, poczekajcie, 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 poczekajcie. Waituj. Siekaj w gnoja. Spoko. Jeden mniej. Spoko. Nie. Absolutnie za dużo nam robią. A my mamy jeszcze całą armię. Dobra, ale to jest okej. Widzę, w jakim kierunku. To nie będzie trudne. Tu jest tylko 40 krzyżowców, słuchajcie. To nie będzie aż takie trudne. Totalnie szczerze. Zrobimy to, ale może jeszcze nie w tym momencie. No nie, totalnie nie w tym momencie. Dobra, słuchajcie, plan jest taki. Wycofamy się teraz. Ważne, że mamy ten drugi zamek, nie? To jest cudownie ważne wręcz. A weź sobie Skowy Banshee, spoko, niech będzie. W sumie podejdźmy tutaj jeszcze tym naszym głównym bohaterem, nie? Żeby... Halo!
Ja cię nie chcę stracić, masz drugi poziom, dopiero co wbity. <laughs> O kuźwa, co tu się dzieje? Co tam za zgrupowanie się odbywa? Halo, panowie, <laughs> co wy tam robicie w ogóle? Niesamowite rzeczy się tu dzieją, niesamowite, słuchajcie, dobra, okej. No, aż mi heroesy wywaliło. Są już, dobra. Tutaj nie walczymy w takim razie, nu, nu, nu. Śmignij się tutaj. Wladek. Zdobądź to, weź sobie ten skowyt, spoko. Zrób nam tutaj tylko mały pogląd na tych gałganów. Okej, jest już mały pogląd na tych gałganów. Wracaj do zamku w takim razie. Raven, ty. No zrób sobie tak o, żeby też mieć tam jakiś pogląd. No i spoko. I teraz słuchajcie, trzeba będzie tutaj wrócić chyba i zacząć zdobywać trochę, trochę, trochę surowca, bo widzę, że mamy trochę średnio z nim. Czy ja chcę cmentarzysko? Wiecie co? Ja chcę cmentarzysko. Ja chcę cmentarzysko. W tej gargulce, Magil jedynka. Szczerze, no nic z tego nie chcę, nie? Ja bym chciał już magów mieć, to byłoby dobre. Tak szczerze, do magów to my tutaj nie będziemy grać jeszcze, nie? Dobra, postaramy się pójść w kuźnię jeszcze. Być może się nam to uda zrobić. Będziemy mieli jednego, wiecie, tanka w postaci golema twardego, no i paru strzelców, jeśli chodzi o grempliny, nie? Więc postarajmy się to zrobić w ten sposób. Okej. Kim jesteś, szmaciarzu? Nur, jesteś nikim, spoko. Nie boli mnie to. Zaraz parę zombiaków sobie weźmie Raven i też będzie git, nie? Okej. To widzę, że będzie wymagająca mapka. Ej, tu jest jasnowidz, to chyba warto się tam przejść do chłopa, wiecie? Dobra, tutaj chłop do mnie też ciśnie jakiś. Okej, kolejny jakaś Inga Pinga, Erling. Erling ma kurde tych na start? Kapłanów run? Wow, całkiem nieźle muszę przyznać, no całkiem nieźle. Dobra, kitraj się tutaj. Koligo, kim jesteś dla nas? Średnim poziomem, spoko. Wydaje mi się, że możemy z tą zawalczyć. Weźmy sobie... No dobra, to będzie niezłe. Zawalczmy. Powtórzymy. Nie uciekła, co ciekawe, to jest miłe z jej strony. Dobra. Nie spojrzałem, co ona tam ma. Ona ma trochę strzelca chyba, nie? No dobra, spoko. Na pewno potracimy trochę jednostek, słuchajcie, z tym się trzeba liczyć, ale liczę na to, że on straci więcej niż my. No tak, tak by nakazywała logika, nie? Dobra, stań sobie gdzieś tutaj ty jedyneczko, ty jedyneczko tu, tutaj zastaw mi strzelca, no i zrób tak. Okej, git. Łe, panie! No ona ma chyba tylko ten. Ona ma chyba tylko to, co na start dostawała, to jest luzik, nie? Okej, teraz ta 17 łupnie. No, jedynka, spoko, to możesz bić. Masz jakieś czary? Przyspieszenie, całkiem nieźle, całkiem nieźle muszę przyznać. Waituj. Co, nie podchodzicie tutaj? No to ja was zachęcę do podejścia, nie? Dawaj. Sorki. Dawaj na ring. Dawaj na ring. Dawaj na ring. Zaraz cię zniszczę, zaraz cię zniszczę. Zapraszam. Chodź, panie. Panie, co pan?
No ładuj w gnoja dalej. Bo on już chyba nam tutaj będzie powoli wchodził na prostą strzałkę, nie? Wal w jedynki dalej. O ty skurwisynu. O ty skurwisynu. A ty chuju bobrze. Dawaj tu. Wajcik. Pozbądź się gnoja. Uhuhu, duszki mamy. W jedynkę się wbił, spoko. Spoko, bij w tego. Zapraszam tu. Bij w gno... A ja będę mógł się jeszcze wskrzesić. Trzeba pamiętać o wskrzeszeniu, słuchajcie. No chyba tę szóstkę bym chciał wskrzesić, ale to zaraz. Najpierw ładuj w niego z łapy. Raz, spoko. Okej, no zdecydowanie ich będę chciał ten. Ich będę chciał wskrzesić tutaj sobie. Dawaj tu. No i patrzcie na to, nie? Patrzcie teraz na to. Moje BGs. BG. Dobra, stań se tu. Bigu noja. 16, spoko. Za dwóch, okej, to nie jest duża strata. Big noja. Dobra. Walnij jedynkę. Fantastycznie. Nie mam jeszcze wiecznej, spoko, ale mam nadzieję, że mimo wszystko ta... Że mimo wszystko zaraz się uda to złapać, nie? Dobra, walnij go raz jeszcze. Super. Okej, spoko. Spoko. Tak, counter attack. Dobra, wbijaj tutaj. Spoko. O nie! Zabiłeś mi je? No dobra, to very niedobrze. I chyba teraz mi wejdzie ta dziewiątka tutaj jeszcze, nie? Dobra, spoko. Po jednym to my się możemy bić. No i fajnie, mam jeszcze dwa duchy, nie? Tylko w kontrataku go nie zbij. Okej, cudownie. Ładuj. Cudownie. Złejtuj. Niestety ta cipa mnie jeszcze tutaj uderzy, ale... Dobra, nie mamy talentu magicznego, nie wskoczymy tak szybko. Chcę cię wskrzesić. Do 20, pewnie uderzysz ich. Dwóch, okej, ale to i tak jest mniejsza strata. Dobra, spoko, zrobiona bitwa. Szkoda, że te duchy nie zostają w armii potem, nie? No ale trudno. Okej, spoko, biorę to. No i patrzcie, fantastycznie. Ciebie i ciebie, to i tak wychodzimy na plus tak w zasadzie, nie? Fantastycznie, mam logistykę. Mamy 3 skille, 4 by były z logistyką. Dobra, wiecie co, weźmy tę logistykę. Będziemy się tutaj sensownie poruszali przynajmniej po tej mapie, nie? Przynajmniej będziemy się sensownie poruszali, słuchajcie. Dobra, wbijaj tutaj na chatę, wracaj. Bierz golemiaki, żeby mieć cokolwiek w armii po prostu. Bierz ich, spoko. Ja się boję, zaraz nam finanse może tutaj przestać wystarczać, no ale słuchajcie, no musimy, nie? No musimy. Wracaj tam, spoko. Czy coś tutaj możemy wybudować? Tutaj na pewno nie możemy te zombiaki wrócić do armii jeszcze, nie? O, a propos finansów, to to się może przydać.
Tak. I właśnie chcę wziąć, słuchajcie, teraz ten drugi typ szkieletów. Właśnie ten typ szkieletów. Tylko po to, no one są dużo mocniejsze. Nie, one są dużo mocniejsze, a... Jakim jesteś poziomem? Nur? Średni? Okej, to nie wiem, ile masz tam tych gremplinów u siebie w armii, no ale na pewno jest to całkiem sporo, skoro jesteś dalej średni dla nas. No spoko, zobaczymy, co tam masz. Możesz nam wjeżdżać w miasto. My jeszcze murów żadnych nie mamy, wiadomo. No ale mimo wszystko możesz w nas wjeżdżać, to się, jakoś się ciebie nie boję. Ważne, że już tutaj jeden jakiś mały atak żeśmy odparli. No i uciekasz. Fantastycznie, cieszy mnie to niezmiernie wręcz. Cieszy mnie to wręcz niezmiernie. No, niski jest dla Nadira, więc luzik totalny, nie? Totalny luzik. Nie ma co się tutaj napinać o to. No i zobaczymy, co to nam tutaj dalej wyjdzie. Ej, fajnie, że gramy Necro, wiecie? Ja lubię Necro, dawno nie grałem Necro. Chyba dawno nie grałem Necro. Nie pamiętam <laughs> przynajmniej, kiedy ostatni raz grałem Necropolis, wiecie? Ale ja się cieszę bardzo. Dobra, staniesz sobie tutaj, odnowisz sobie manę może? Ostatni tydzień to jest. To zrób sobie to. A nie odnowisz many, bo tu nie mam magilli. No to nieważne, niepotrzebnie tu stawałem w ogóle. Dobra, trudno. Złap to. Spoko. Przekaż mu jednego szkieletora. Dzień dobry. No zawsze coś tam więcej, nie? Zawsze coś tam więcej. A, już sobie możesz sobie tam wrócić, spoko. No a tutaj coś budujemy jeszcze, coś by się przydało wybudować, nie? Tak, zajebiście. No będziemy opierać swoją armię głównie na szkieletach w takim razie, w tym początkowym etapie gry, nie? Średni. Spróbujemy sobie to zrobić. Za taki cudowny komentarz Tardaj, ty już wyjątkowo w pierwszym odcinku łapiesz się nam tutaj na zapisy. No i spróbujemy sobie cię porobić, kolego. No liczę na to. Kurwa, uciekasz? Dlaczego? Zrób dwie jedynki. W ten sposób. 21 ich jest. No to dlaczego tak szybko uciekamy? 32 punkty. Do 10, no to zdecydowanie. Czy żeby mi ktoś samą tą naszą pipą ich naklepał, nie? Totalnie, jakby nie rozumiem, dlaczego my to przegrywamy. Chyba że ona ma jakiś super duper mocny czar, nie? Okej. Okej, to mamy dalej 15 zombiaków, jakby nie przesadzałbym, nie? Totalnie bym nie przesadzał. 3 i spadek inicjatywy, dzień dobry.
Okej, pozbyliśmy się... Dobrze, no rozumiem, o co może ci chodzić w takim razie. Jeśli chodzi o walkę z nimi. A no tak, ona ma dużo many. Dobra, wiecie co, jeśli nie musimy, to tego nie walczmy. Bo faktycznie tutaj są duże straty, a ja, słuchajcie, uważam, że dużo lepiej spożytkuję tę armię, jeśli ona będzie skonsolidowana u Nadira, nie? Sądzę, że wtedy dużo lepiej ta armia będzie funkcjonować, więc może faktycznie jej tak szybko tutaj nie traćmy. Jeśli ona nas nie atakuje, ten Nur, no to niech nas nie atakuje, nie? To mam ją totalnie w dupie. Spoko, nie atakuj nas, proszę bardzo, nie chcesz, to nie atakuj. Nie będę się tutaj ci naprzykrzał, nie? No ale jeśli ty nas będziesz jednak chciała zaatakować, to się obronimy, nie? Bo to widać, że się obronimy. Na luzie. Na luzie. Wiecie co, nawet dobre byłoby... Okej, po prostu sobie tam idziesz. Spoko. Dobrym byłoby tutaj nawet to, żeby na taką Nur, jak ona ma tylko wiecie, 20 strzelców, nawet porobić sobie same jedyneczki, to Nadir sam zdąży ich powystrzelać wszystkich, nie? Więc na luzaku, na luzaku. Raven tak samo sądzę, żeby była w stanie sama to wystrzelić wszystko, całe te łatajstwo. Dobra, martwi mnie to, że dalej nie mam tego drugiego zamku, słuchajcie, że go nie zlokalizowałem, że tak się zatrzymałem gdzieś tutaj, nie? No ale, no słuchajcie, no widzicie, jak to wygląda, no. Trzeba to chyba zrobić, no. Dobra, są jakieś pierdolniczki, to jest dobre. Tak, prio dla mnie jest to. A tutaj nic nie możemy zbudować. Aj, niedobrze. Aj, niedobrze. Czego nam brakuje? Rudy, ojej, my rudy nie ma. Dobra, tutaj sam hajs jest potrzebny, więc to jest spoko. Weźmy sobie, nie wiem, te klozety, chociaż zawsze gramy na to. Dobra, teraz biorę te. Czy nie? Czy nie zawsze gramy na te? Już nie wiem, pogubiłem się. Biorę wszystko, spoko. Trochę pieniędzy poszło. No ale patrzcie, ja mam dużo mocniejszą armię teraz też, nie? Teraz jesteśmy w stanie już o na przykład w te gargulce pójść, tak mi się wydaje. Spróbować przynajmniej w nie pójść. Tych możemy gałganów tu, no też tak. No dobra, spróbujmy w takim razie tam skoczyć. Tutaj nic nie budujemy, chociaż z drugiej strony 5 stówek za targowisko to nie jest jakiś mega wow, i tak będziemy potrzebować tego prędzej czy później, nie? Więc może zróbmy to w ten sposób, w jaki teraz to uczyniłem. No i ten zielony tam dalej łazi. Pytanie, ile zamków mają przeciwnicy, nie? Mieliśmy chyba czterech. Dobra, zaraz zobaczymy, bo to był pierwszy, zielony jest drugi. Zielony jest drugi. Jaki jeszcze gracz jest? Żółty, trzeci. To mamy trzech przeciwników czy czterech? Już nie pamiętam. Już mi się kurczę tej nogi pocą na zgięciu. No, pomarańczowy jeszcze jest. No to jest czterech przeciwników. Czyli łącznie pięciu graczy razem z nami. No dobra, spoko. Mówię, że mi się nogi pocą, bo jak siedzę, to mam zgięte kolana. To naturalne, nie? I w tym zgięciu właśnie jak od drugiej strony kolana te zgięcie, to mi się tam zawsze tak kurde te nogi pocą tutaj, że to jest masakra po prostu. Wiem, jest to obrzydliwe, ale sorry. Sorki memorki, musicie mi wybaczyć. Albo nie musicie, możecie też nie oglądać, ale jednak polecam wam oglądać. Tak wam powiem, że polecam oglądać, no co mam nie polecić, no polecam. Dobra, dzień dobry. Budujemy mosty dla pana starosty. Cześć i czołem. Witam wszystkich tu serdecznie.
No i patrzcie, jaką teraz mamy armię. Ja wiem, że będę tego dużo więcej tracił, ale... No ale, słuchajcie, coś za coś, nie? Sądzę, że teraz to my jesteśmy, kurde, konie w stanie kraść, nie? Teraz to my możemy, kurde, kraść tutaj konie. Niski, no cudownie. Niski, średni. Zatrzymasz się tu na jeden dzień na dir. No a teraz będzie ważna bitwa tutaj zaś, nie? Tardaj, dzień dobry, do ciebie należy te miejsce. Przyspieszenie jakieś tam złapaliśmy, spoko, niech będzie. No i spróbujmy. Kurde, jak dużo. Bardzo dużo. Dobra, golemiaka tutaj postawimy. Postawić golemiaka nie brzmi zbyt dobrze. Brzmi coś, co robię zawsze rano po kawie. <laughs> Stawiać golemiaka. No ale okej, nie to tam... Wiecie, no i co kraj to obyczaj. Dobra, w ten sposób się ustawimy. Jesteście w dwóch grupach po 35, jest was całkiem sporo, muszę przyznać. Jest to dla mnie nieco martwiące, no ale okej. A ja na tobie wziąłem skowy, tak? Totalnie bez sensu. No dobra, nieważne. Ładuj w niego z łapy. Przynajmniej jednego ubijesz, nie? To jest dobre, to zawsze tam gdzieś jeden padnie. Dobra, ty gdzie masz dolot? Tutaj, spoko. Ty masz dolot wszędzie. Okej. Stań tu. Stań tu. Wejtuj. Ładuj na prostej. Znaczy na prostej, no. Do najbliższego o to chodzi. Ładuj w najbliższego. Wejtuj. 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 Niech on uderzy. Nie chcę, żeby ten mi tutaj wleciał w strzelca, wiecie? Ładuj. Super. Wejtuj dalej. Wejtuj. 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 Dobra, wlatują. Jedynkę bijesz. Okej. Okay. Kurwa, serio? Dobra, czytajmy grę w takim razie. Aaaa! No ale potrzebuję kamienia. Potrzebuję kamienia, bo inaczej będzie siupa. Dobra. Biorę wszystko. Ale ból. Ból, ból, ból. Coś tu możemy rozbudować teraz? Chętnie byśmy mogli, tylko że nas nie stać. Dobra. Grempliny byśmy mogli. Rozbudujmy je. No będziemy tutaj działać na tych prostych ulepszeniach, słuchajcie, podstawowych. Nie, na razie sobie zapiszemy na BeardManYT i ja wam wszystkim na tym moment bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego materiału. Widzimy się i słyszymy się już jutro w kolejnej dawce Heroesów w piątek. Cześć!